Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Studio Mo prosto z Parku Designu i Sztuki Mo w Poznaniu. Z pewnością wiecie, że za kilka dni wiosna. Na pewno ta kalendarzowa, bo my nagrywamy troszkę wcześniej i nie wiem dokładnie, jaka jest dzisiaj pogoda za oknem, ale jestem przekonana, że czuć już wiosnę w powietrzu. No a jak wiosna, to oczywiście spacery, rowery, wiosenne porządki, ale też jest to doskonały moment, żeby zadbać o strefę wokół domu, czyli o ogrody i o tarasy. O tyle, o ile w rowerach, spacerach i myciu okien prawdopodobnie nie potrzebujecie naszej pomocy, o tyle w aranżacji strefy outdoor jesteśmy w stanie Wam pomóc, bo zadanie to wydaje się być dość karkołomne, jeśli podchodzimy do niego samemu. Zaprosiłam dziś do naszego odcinka eksperta. Naszym gościem jest architekt terenów zielonych Bartosz Kolenda, który na co dzień pomaga naszym klientom, klientom salonów Mo, właśnie w aranżacji strefy outdoor. Cześć Bartku, bardzo Ci dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do naszego studia.
Cześć.
Powiedz proszę, czy czuć sezonowość w branży? Czy u Ciebie to tak jest, że teraz na wiosnę tych zleceń jest coraz więcej i więcej pracy?
Znaczy, mogłoby się wydawać, że tak, ale tutaj jeżeli chodzi o ogrodnictwo, zakładanie ogrodów, projektowanie, bardziej sezonowość się odczuwa przy właśnie zakładaniu, a nie przy projektowaniu.
Mhm. A, okej, czyli teraz fizycznie wykonuje się tą pracę, a projektuje się kiedy?
<clears throat> Wtedy musimy, no właśnie, najlepiej zacząć projekty jesienią albo zimą. Wtedy jest czas na to, żeby wszystko na spokojnie przemyśleć, wszystko na spokojnie zaplanować.
A, to trochę się spóźniliśmy.
Nikt się nie spieszy.
Mhm.
Po projekcie, który trwa 2-3 miesiące, jest jeszcze czas na znalezienie wykonawców, bo oni już mają sezonowość i wykonawcy na wiosnę zawsze są zajęci.
Okej.
Więc tak naprawdę, jeżeli planujemy zakładanie ogrodu wiosną, to powinniśmy jesienią zacząć projektowanie.
Rozumiem.
Jak planujemy jesienią po wakacjach, no to wtedy wczesna wiosna to jest ten moment, kiedy możemy zacząć myśleć o projekcie i już właśnie skontaktować się z projektantem i zaczynać działać.
Mhm. Zacząć działać.
Tak.
Okej, no czyli praktycznie pracujecie cały rok, skoro już jesień, zima, myślimy, wy myślicie o wiośnie.
My tak.
Dobra, a powiedz, no czy jeszcze jest taki ostatni dzwonek, żeby zabrać się za ten ogród, taras, jeśli chcemy zdążyć, może nie na wiosnę, a na lato?
Na lato jest, dokładnie.
O, <laughs> dobra.
Na wiosnę już nie, bo po prostu nie wyrobimy się ze znalezieniem wykonawców przede wszystkim. Co innego jest ogarnięcie ogrodu po zimie, no bo to możemy zrobić właściwie sami.
Wykonawców, okej. Okej.
Także tutaj mniejsze zmiany można planować teraz i jeszcze zdążymy, nie?
Mhm.
Ale zakładanie ogrodów to już To już jest za duży temat, żeby jeszcze zdążyć w tym roku na wiosnę.
Dobra, czyli jest różnica, jak mówisz, pomiędzy reanimacją ogrodu, tarasu po zimie, tak?
Mhm.
Czyli już istniejącego, a założeniu na nowo w nowym domu. Jest to różnica w Waszej pracy.
Znaczy jest różnica.
Mhm.
I jeszcze też reanimację po zimie też można różnie, samą reanimację można różnie rozumieć, bo są prace, które musimy co roku na wiosnę wykonać, takie mniejsze prace, jak właśnie odświeżenie doniczek, umycie, w przypadku tarasów, w zależności od tego, z jakiego są materiału, to jeszcze jest konserwacja wiosenna, a może być taka naprawdę reanimacja, czyli ogród, który był zakładany 15 lat temu, dorósł i teraz chcemy w nim wprowadzić zmiany.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Mhm.
No to też jest dosyć duże i potrzeba większych nakładów i też już tutaj przydaje się nam projektant.
Mhm. Powiedz mi proszę, jak wygląda ta praca projektowa, w czym architekt terenów zielonych może nam pomóc, może pomóc klientom, którzy budują dom, którzy aranżują strefę outdoor wokół domu. Czy to jest właśnie teren zielony, no bo architekt terenów zielonych, czy to ta praca ogranicza się tylko do ogrodu i grządki?
To znaczy tak, no właśnie wszystko zależy od tego, co na ten rok, na tą wiosnę planujemy.
Mhm.
Jeżeli projektujemy albo robimy to takie duże odnowienie, czyli tą reanimację ogrodu, no to tutaj, szczerze mówiąc, to bez wiedzy i bez projektanta, no to dosyć ciężko może być to ogarnąć.
Mhm. Mhm.
Tym bardziej, że warunki się zmieniają w ogrodzie.
Okej.
Inne rośliny i inne warunki projektuje się w ogrodach nowych, świeżo powstających, gdzie nie ma jeszcze drzew, gdzie jest dużo słońca, gdzie jest wiatr.
Mhm. Mhm.
Inne w ogrodach dojrzewających, właśnie tych tam 10-15-letnich.
A, bo ze względu na wymagania tych roślin, tak? Na inne.
I na warunki w ogrodzie.
Aha.
Rośliny jednak rosnąc po tych 15 latach już mają takie wymiary, że to, co sadziliśmy jako małego iglaczka albo choinkę, no to w tej chwili ma 2,5 metra albo 3.
Mhm. Tak, ja mam takie choinki pobożonarodzeniowe, które wsadzone jako takie, teraz są gigantami.
Dokładnie.
Mhm.
A typowe choinki bożonarodzeniowe to są zwykle no, w przyszłości duże drzewa.
Mhm.
To rzadko to są iglaki, które zachowają ten kształt na dłużej.
To się właśnie u mnie dzieje. Mhm. Mhm. No to powiedz mi proszę, jakie są te etapy projektowania, od czego zaczynamy, czyli nie jedziemy sami do jakiegoś sklepu z roślinami, do takiego salonu Mo i wchodzimy i to chcę, to chcę, tylko jaki jest ten pierwszy etap?
Nie, nie. Najlepiej zacząć od kontaktu z projektantem,
Okej, dobra, to już mamy Ciebie. Mhm.
potem od rozmowy na temat naszych oczekiwań, ale nie co do roślin, tylko co do przestrzeni ogrodu.
Aha. A.
Co byśmy chcieli w nim robić, w jaki sposób spędzać czas, kto będzie z ogrodu korzystał, czy są zwierzęta w domu.
Mhm.
To wszystko trzeba wziąć pod uwagę, jakie aktywności na zewnątrz najbardziej lubimy i nie te, które sobie wyobrażamy, że będziemy kiedyś mieli na nie czas, tylko co, no właśnie, tylko co rzeczywiście robimy, bo to do tego musi być ta przestrzeń przystosowana.
Okej, to ważne. Tak. Czyli, że będziemy jogę codziennie uprawiać na ogrodzie. <laughs> Aha. Okej.
No i po takim właściwie wywiadzie projektant dopiero wtedy może przystąpić do pracy i też jeszcze nie potrzebuje informacji o roślinach.
Mhm.
Bo pierwszym etapem jest przygotowanie tak naprawdę układu funkcjonalnego.
Dobra.
Czyli dzielimy ogród na strefy, w których poszczególne nasze przyszłe aktywności się będą odbywać.
Mhm.
Oczywiście oglądamy teren, jak to wygląda na żywo, bo wtedy robimy i inwentaryzację, i widzimy, co jest w oddali, co jest za płotem, gdzie są ładne widoki, gdzie są brzydkie widoki.
Mhm. Mhm. A, rzeczywiście, czyli rzeczy, których nie widzicie, jeżeli klient prześle Wam plan, mapę i nie zawsze zdjęcie, bo nie wiadomo, pod jakim kątem spojrzeć.
Nie widzimy tego na mapie i nie zawsze na zdjęciach. Także obecność przed rozpoczęciem projektowania na działce jest obowiązkowa.
Mhm. A, świetnie.
Są oczywiście możliwości w tej chwili proponowane projektu przez internet, online i tak dalej, ale no to w tym momencie tracimy na jakości. Tego się
Zwiedzanie z kamerą na WhatsAppie po prostu, tak? Czyli to jest...
to nigdy nie odda tego klimatu przestrzeni, jaki możemy wyczuć, jak tam jesteśmy na żywo.
Mhm. Mhm. I zobaczyć jakieś, nie wiem, korzenie, na przykład tak jak u mnie są pnącza z bluszczu, które po prostu wychodzą spod ziemi, tego nie widać na zdjęciu, a pewnie na żywo można zobaczyć.
Dokładnie. Mhm.
A powiedz, jakie są przykłady tych stref, bo mówisz o różnych strefach funkcjonalnych, na przykład.
Znaczy, warto mieć w ogrodzie strefę cienistą do wypoczynku, bo tak naprawdę my zawsze szukamy słońca, każdy chce mieć słoneczny ogród, ale jak już przychodzi lato i się poopalamy te 15-20 minut, to potem uciekamy do cienia.
Mhm. Tak, ja. Mhm. To mamy dosyć.
I to jest często zaniedbane, a na nowych osiedlach, w nowo zakładanych ogrodach tego cienia brakuje.
Mhm, dobra. Mhm. Mhm.
Więc w tym momencie mamy kilka opcji.
No tak, nie ma drzew.
Albo zasłaniamy się budynkiem i taras robimy od strony wschodniej albo zachodniej.
Aha.
Możemy posadzić od razu duże drzewa, albo możemy szukać rozwiązań typu parasole, markizy.
Mhm. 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 Jakieś pergole, coś tak.
Tak.
Mhm. Dobra, czyli tworzyć sobie sztuczny strefę cienia.
Także taka strefa jest potrzebna. Potrzebna jest strefa prawie zawsze otwartej przestrzeni uniwersalnej.
Mhm.
Czyli no, u nas to jest najczęściej trawnik, chociaż nie powinien być za duży, ale to z kolei ekologia wchodzi, to może przy innym temacie.
Dobra. Dobrze.
Ale otwarta przestrzeń i trawnik jest potrzebna do, no właśnie, do wielu aktywności, też tych nieprzewidzianych, których na początku możemy nie wziąć pod uwagę.
Mhm.
Także to jest na pewno.
Okej, no jak się ma pewnie dzieci, no to do biegania, gonienia się, po prostu do zabawy.
Tak.
Mhm.
I tak naprawdę cała reszta to już zależy od konkretnej, od rodziny, od użytkowników. Jedni będą chcieli uprawiać warzywa, więc muszą mieć odpowiednie warunki.
Mhm. Tak.
Jedni będą chcieli przyjmować gości, więc potrzebują dużego tarasu i stołu na 8 osób.
O, fajnie, imprezy.
Inni będą chcieli poczytać książkę i uciec trochę od życia codziennego tak naprawdę, więc będą potrzebowali altanki osłoniętej z boku, w której mogą sobie wygodnie usiąść.
Mhm. Mhm. Jakiś hamak, leżaki, chill out zone, ojej, ale bym zrobiła.
Także to już dokładnie. Więc to już potem wszystko zależy i wynika tak naprawdę z tych pierwszych rozmów.
Mhm.
Dlatego im dłużej ta rozmowa z klientem trwa, tym łatwiej potem się dogadać, zrozumieć i tym szybciej się tak naprawdę projektuje.
Strefa do grilla. Mhm. Tym więcej. Okej, rozumiem. Czyli jesteśmy po tym etapie konsultacji, jesteś już na miejscu, sprawdzasz wszystko, wiesz, co robić, co dalej.
Mhm.
No potem mam jeszcze właśnie inwentaryzację, czyli pomierzyć wszystko i nanieść na mapę albo do programu komputerowego wprowadzić dane.
Mhm. Mhm.
Na końcu tej rozmowy, tak czy tak, muszę zadać też pytania o gust, o to, w jakim stylu miałby być ogród, ewentualnie zobaczyć mieszkanie, o ile klient jest zadowolony z tego, w czym mieszka, bo to też różnie bywa.
A, no tak. Mhm. Rozumiem. Żeby zewnętrze było przedłużeniem wnętrza.
Tak, bo mi się to przyda dopiero później, ale już na tej pierwszej rozmowie pierwsze takie pytania odnośnie tego wpadają.
Aha.
No i potem dyskutując nad tym układem funkcjonalnym, dopytuję już coraz bardziej właśnie o poszczególne gatunki, czego nie może być pod żadnym pozorem w ogrodzie, co musi być w ogrodzie, bo bez tego sobie klient nie wyobraża ogrodu.
Mhm. Mhm, mhm.
I powoli idziemy w tą stronę dopiero roślin, ale jeszcze nie kupujemy, jeszcze trzeba poczekać.
Mhm. Okej. Dobra.
Jak są ustalone strefy, jak jest ustalona mała architektura, no to wtedy możemy zacząć myśleć najpierw o roślinach, o ich formie, czyli gdzie drzewa, gdzie żywopłot, gdzie mniejsze rośliny, a dopiero potem dobieramy gatunek, który się podoba i spełnia.
Mhm. Mhm. I się podoba i przetrwa w Polsce.
Dokładnie. To w tym, żeby przetrwał, to już moja głowa.
Mhm. Okej, dobrze.
Natomiast że gatunek, który spełnia te nasze wytyczne, czyli chcemy drzewko niewielkie, wielopniowe.
Mhm.
Bo ogródek jest mały i duże drzewo tutaj nie może być, czyli właśnie choinki odpadają, tak?
Wielopniowe, dobra. Mhm. A, tak, tak. No.
<clears throat> Ja wtedy proponuję dwie, trzy odmiany albo gatunki drzew niewielkich, albo krzewów dużych, które można podkrzesać do formy drzewka, które nam będą te wymagania spełniały.
Mhm. Mhm. Mhm, okej. A powiedz jeszcze, wracając do tego, co powiedziałeś o tych różnych stylach, jakie mogą być style aranżacji, nie wiem, tarasu i ogrodu? Bo...
Styli jest mnóstwo i do tego się płynnie przenikają.
Mhm. Aha, o, no to pięknie.
Więc to jest bardzo tak naprawdę dla mnie przynajmniej trudne pytanie, bo często ludzie, używając tej samej nazwy stylu, mają co innego na myśli.
Trudna praca. Mhm, mhm. Mhm. A.
Do tego ja akurat podpieram się i nie wstydzę do tego przyznać internetem.
Mhm.
Proszę, żeby nie tylko mi klient opowiadał o tym, co by chciał, ale też, żeby zaczął od początku pracy, założył sobie folder i zbierał zdjęcia rzeczy, które mu się podobają.
Ale pokazał. Mhm. Mhm. Najłatwiej, rzeczywiście.
Potem te zdjęcia musimy obejrzeć razem, bo ja chcę, żeby on mi opowiedział o tych zdjęciach, bo dokładnie, bo to też tak niektórzy myślą, że właśnie wyślę kilka zdjęć, ma być tak i koniec, nie?
Tak, co mu się w tym zdjęciu podoba, nie? Mhm. Mhm.
Ale ja muszę wiedzieć, czy to zdjęcie dotyczyło stołu, który tam jest, czy odmiany rośliny, która rośnie z boku.
Czy leżaka, czy... O, no okej.
Dokładnie, bo już też się na początku, jak zaczynałem projektowanie, już się na tym przejechałem, że myślałem, że się rozumiemy świetnie z klientem, się okazało za mało zgłębiona gusta.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Rozjechaliśmy się i potem jest druga poprawka, trzecia poprawka.
Super, no czyli foty z Pinteresta, z Instagrama, co nam się podoba, takie poduchy, styl boho, nie wiem.
I dokładnie, dokładnie. To można nawet już wcześniej przygotować.
Mhm, mhm, dobra.
Nie? Także od tego można właściwie zacząć. Zanim spotkamy się z projektantem, już możemy mieć taki folder w pogotowiu.
Mhm. W pogotowiu, czyli te zdjęcia należy gromadzić, okej.
Mhm.
Dobrze, no czyli załóżmy, że podoba mi się, nie wiem, właśnie styl boho, wypoczynkowy, chcę mieć poduchy, chcę mieć ten modny.
No ostatnio właśnie często jest Tak, boho.
<laughs> Modne, modne słowo. No tak, no bo kojarzy się po prostu z relaksem i z chilloutem i ze strefą odpoczynku.
Mhm.
Dobra.
I tego też chyba ludziom coraz bardziej potrzeba, bo rzeczywiście ostatnio wchodzą znowu owoce i warzywa, ale mimo wszystko jesteśmy tak chyba zestresowanym społeczeństwem, że te ogrody, które mają służyć relaksowi, wygrywają póki co.
Potrzeba? Aha. Wiesz co, dla niektórych po prostu robienie grządek przy warzywach, praca to też jest relaks i pewnie ci ludzie wybierają właśnie te warzywa, którzy przy tym się odprężają.
No dla mnie to jest właśnie relaks. <laughs>
Idźmy dalej z tym projektowaniem. Przechodzimy już do wyboru produktów. Co można dalej robić, projektować?
Tak, jak mamy wszystko rozplanowane, w sensie przestrzeń rozplanowaną, no to wtedy wchodzimy już w tym samym czasie właściwie, kiedy dobieramy produkty wykończeniowe, możemy już wybierać też gatunki i tu już od ogółu do szczegółu wchodząc, właściwie to zaczynają się wyjazdy, wyjazdy po sklepach.
Mhm. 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 Mhm.
Szukamy wtedy takich miejsc właśnie jak ta strefa outdoorowa tutaj, gdzie jest duży wybór.
Mhm. Tak. Wybór roślin, co prawda nie mamy, ale dużo innych możliwości.
Wykończenie, tak, jednak
Mhm, tak, wykończenie czego? Z czego tu można skorzystać w Twojej pracy?
no, <laughs> daleko nie szukając, mamy tutaj płytki tarasowe, meble ogrodowe, mamy oświetlenie, więc tak naprawdę tutaj moglibyśmy tutaj załatwić właściwie prawie cały ogród poza roślinami.
No tak. Mhm. Mhm. Tak, oświetlenie fajne, takie klimatyczne. Mhm. Sporo. Tak, dokładnie. My tą strefę ogrodową powiększamy. W przyszłym miesiącu opowiemy Wam więcej o nowościach produktowych związanych ze strefą outdoor.
Czyli będzie jeszcze więcej.
Będzie jeszcze więcej. Iwonka o to zadba, którą zaproszę do kolejnego odcinka. Ale rzeczywiście już jest co robić i już u nas dyżurują architekci terenów zielonych, którzy pomagają właśnie aranżować te strefy i projektować. No i co? I potem wykonanie?
I potem wykonanie.
Mhm.
I teraz właśnie między gotowym projektem a wykonaniem znowu musimy przejść przez pewne etapy, czyli znaleźć wykonawcę. Chyba że mamy projektanta, który jest w stanie kogoś polecić.
A. Jest, albo jest wykonawcą, co się zdarza? Nie, chyba tak.
Zdarza się, aczkolwiek ja nie jestem do tego zwolennikiem, ja się właśnie zamknąłem na wykonawstwo po to, żeby się skupić po prostu na tym i wyspecjalizować w tym, co naprawdę lubię.
Mhm. Oczywiście.
Kontakt z roślinami i tak mam w czasie, kiedy są nadzory, kiedy już ogrody powstają.
Mhm.
Natomiast wykonawcy mogą się skupić na swojej pracy, nie są rozpraszani.
Mhm.
Więc to jest naprawdę fajny układ.
Okej.
Ja mam dwie firmy, z którymi współpracuję, które od kilkunastu lat.
Dobra. Super. Mhm.
Właściwie nadzory są w tym momencie dla mnie łatwe i przyjemne.
Mhm.
Oni wiedzą, czego się spodziewać, czego z kolei, na co ja zwracam uwagę.
Mhm. Czyli jesteś z klientem do momentu odbioru.
Także myślę, że to jest...
Nie jest tak, że przygotowujesz projekt, przekazujesz go i umywasz ręce i idziesz dalej.
Zależy, jakie potrzeby ma klient.
Mhm. A, dobra.
Jeżeli klient tak chce, bo niektórzy tak chcą, mają, nie wiem, wujka, który robi ogrody, albo sami chcą zrobić i potrzebują tylko, żeby im zrobić takie właściwie Instrukcja obsługi, tak?
Mhm. Okej. Zaprojektować. Mhm.
Jest ogród, instrukcja obsługi i oni sobie to wykonają. No to okej.
Mhm.
To też robimy jak najbardziej. Natomiast jeżeli ktoś chce, że tak powiem, odebrać klucze na gotowo, no to w tym momencie tak, jestem w stanie przeprowadzić od projektu przez realizację do momentu, jak już wszystko jest zamknięte i gotowe.
Mhm, mhm. Mhm. Okej, czyli ogrody, a powiedz tarasy też nadzorujesz wykonanie?
Zdarzyło mi się kilka razy, ale tarasy są tak właściwie na krawędzi pomiędzy wnętrzem a zewnętrzem.
Mhm, mhm. No właśnie, to jest miejsce przechodzone.
Akurat nasza firma zajmuje się jednym i drugim, więc tutaj też możemy pomóc, ale często też współpracuję z innymi projektantami wnętrz i to oni robią taras.
Dobra. Mhm. Aha.
Ja w tym momencie swoją fachową wiedzą podbijam, w sensie uzupełniam rośliny.
Mhm. Mhm. Na tym tarasie. Okej, czyli dzielicie się tą strefą w zasadzie. Architekci wnętrz i architekci terenów zielonych łączą się w strefie tarasowej.
Tak. Dokładnie, to jest to miejsce styku, nie?
Mhm. Fajnie.
No więc to mówię, no tutaj też nie lubię się ładować w ramki, ograniczać, także że jestem otwarty na tego rodzaju współpracę i to działa.
Mhm. Czyli odsuwasz się bardziej też w głąb, idziesz w ten ogród, w oświetlenie, tak? Też projektujecie oświetlenie?
Jak najbardziej, to znaczy też nie chcę wchodzić z kolei w paradę elektrykom.
Mhm. A.
Więc ja się skupiam na tym, żeby oświetlenie było w odpowiednim miejscu, żeby to było odpowiednie światło, żeby było skierowane tam, gdzie powinno i spełniało swoją funkcję.
Mhm. Mhm. A jakie to jest odpowiednie światło na dworze? Po co światło na dworze? <laughs>
Jak jest duży ogród na przykład, to przydaje się oświetlenie, które pokazuje nam, gdzie kończy się trawnik.
Aha. Mhm. Mm, mhm. Czyli wyznaczamy strefę oświetleniem.
Robisz jakąś... To jest tylko przykład.
Dobra.
Właśnie oświetlenie może nam pokazać, gdzie kończy się trawnik, co przydaje się w momencie, jak robisz jakieś przyjęcie w ogrodzie, że wchodząc właśnie w ten mrok, ktoś wie, jak daleko może wejść.
Mhm. Zwłaszcza po kilku winach.
To dokładnie.
Mhm. Mhm. Dobra.
Druga funkcja to jest oświetlenie chodników, przejścia. Dookoła domu powinno być możliwość przejścia ścieżką, która jest dobrze oświetlona, tak żeby to było po prostu bezpieczne.
Doświetlenie przejść, to jak w samolocie, że tędy się kierować.
Tak.
Mhm, dobra.
Plus takie najfajniejsze, które najbardziej lubię, że tak powiem, rozstawiać, projektować, to jest oświetlenie ozdobne.
Mhm.
I to zawsze robię na końcu projektu, jak już wiem, gdzie są duże rośliny, gdzie są drzewa, gdzie są małe rośliny, gdzie są ewentualnie fajne elementy małej architektury, to wtedy jeszcze można je powyciągać, że tak powiem, po zmroku odpowiednim oświetleniem.
Mhm. Mhm. Okej, fajnie. Czyli rośliny też doświetlą.
Także to oświetlenie to też nie jest zawsze tak samo. Funkcje tak, ale to dwie, trzy sekcje co najmniej powinny być, żeby było to praktyczne i ładne.
Funkcja raz, ale też dekoracja. Mhm. Super. Mnie się teraz bardzo podobają, a może to właśnie w tym klimacie boho, te takie lampki rozciągnięte na cały ogród, nie?
No to właśnie w boho tak, wchodzą.
Ala właśnie impreza.
To bym wziął pod oświetlenie ozdobne, aczkolwiek jak będzie odpowiednio rozmieszczone, to też będzie nam oświetlało drogę.
Mhm. Takie jak, o, no w sumie też tak można zrobić, jak takie żaróweczki, nie?
Mhm.
Super.
Fajnie też wyglądają drzewa podświetlone, ale podświetlone właśnie nie z daleka, tylko z bliska, kiedy światło się kładzie po korze i widać rozchodzące się gałęzie.
Mhm. Mhm. Czyli od dołu jakby tak.
Tak, puszczone od dołu, jeszcze przesłonięte roślinami niewysokimi z przodu, żeby nie było widać samego punktu oświetleniowego, tylko właśnie świecące drzewo się robi.
Mhm. Stwarza klimat. Super, wielkie świecące drzewo.
Nie? To jest bardzo klimatyczne, fajne.
Fajnie. A powiedz w takim razie podsumowując, jakie korzyści są dla klienta, płyną ze współpracy z architektem terenów zielonych? Jakich błędów można uniknąć, współpracując z Wami? Po co? Zareklamuj się trochę i Wasze usługi.
Znaczy wiesz co, to tak. Pierwsze to właśnie, żeby zrobić to w odpowiedniej kolejności.
Mhm.
Ale to już po dzisiejszym odcinku każdy będzie wiedział.
Tak jest.
Natomiast to, czego nie będzie wiedział, to jest łatwość w dobieraniu roślin i elementów wykończenia dostosowanych do konkretnych warunków.
Mhm.
Tym bardziej, że właśnie w przypadku roślin to się też zmienia.
Warunków, przepraszam, pogodowych i tych przestrzennych.
I pogodowych, i to, jak będą wykorzystywane.
Mhm, dobra.
Tak, właśnie, żeby uniknąć sadzenia choinek w miejscu, gdzie nie chcemy mieć dużego drzewa.
No, teraz jest sporo cienia u mnie niestety w ogrodzie. Mhm.
Dokładnie.
I pająków.
Więc w ogrodach dojrzewających to jest dobór gatunków roślin, które możemy posadzić w ogrodzie pod drzewami, pod krzewami, które też tam nie tylko przeżyją, ale będą ładnie wyglądały i kwitły.
Mhm. Mhm.
No bo większość bylin, które są u nas dostępne właśnie w tych formach bardzo kwitnących, takie cieszących oko, mimo wszystko woli słońce niż cień.
Okej.
Więc w ogrodzie, w którym posadziliśmy krzewy i drzewa 15 lat temu i pod nimi zrobiło się łyso, trawnik już nie daje rady, bo tam jest za ciemno, no to te pięknie kwitnące rośliny z centrum ogrodniczego niekoniecznie się sprawdzą.
Mhm. Też się nie przyjmą. Mhm.
Więc trzeba w tym momencie znać się po prostu na roślinach, znać ich wymagania glebowe, wilgotność, plus świetlne, no, nawożenie, osiągane rozmiary i odporność na mróz, bo mróz jest u nas też czynnikiem, który bardzo ogranicza wybór.
Okej. Mhm. No właśnie. Co z tego wyjdzie po kilku latach?
To, co idzie z Holandii, te rośliny, które są przywożone z Holandii, ładnie się prezentują tak od wiosny do jesieni, natomiast z zimowaniem już jest różnie.
Mhm. I wtedy trzeba na nowy sezon nowe rośliny?
Jak nie wiesz, które gatunki, no to narażasz się na to, że kupisz coś, co nie ma szansy u nas przezimować.
Mhm. Mhm, rozumiem.
Więc to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto.
No dobra, ostatnie pytanie. A da się palmę utrzymać w Polsce?
Da się i coraz bardziej się da. Tak, jest kilka gatunków znoszących mróz.
Ja bym chciała mieć palmy.
Jedne nawet znalazłem w literaturze, że do minus 29 stopni, jakiś tachykarpus.
Poważnie?
Z tym, że musi to być miejsce ocienione, nie może tam wiać.
No. Aha.
Znaczy może nie tyle ocienione, co osłonięte. Nie może wiać, bo okazuje się, że dla tych mniej odpornych na mróz roślin zabójcze są wahania temperatury, więc jeżeli sobie rośnie na słońcu, znaczy w miejscu słonecznym i zimą to słońce się zdarzy, że będzie, roślina się rozhartowuje, słońce się chowa, przychodzi mróz w nocy i to ją zabija.
Okej. Mhm. Aha.
Że ona już myśli, że się robi ciepło i ta zmiana ją zabija.
A, rozumiem. Ta zmiana. Aha. Aha.
Także No, mimo wszystko ja bym palm u nas nie polecał.
Mi się marzy na środku ogródka, no ale może rzeczywiście lepiej do tego nie podchodzić. No czyli jak wiadomo, jak widać po naszej rozmowie, to jest trochę jak fizyka kwantowa dla kogoś, kto się nie zna na roślinach, na ogrodach, tak jak ja, kto tylko przychodzi na gotowe, to samemu nie jesteśmy w stanie tego udźwignąć i dlatego właśnie Wasza pomoc architektów terenów zielonych jest bardzo potrzebna. Dlatego zapraszamy Was bardzo serdecznie do Poznańskiego Parku Designu i Sztuki Mo na dyżury architektów krajobrazów, architektów terenów zielonych, które odbywają się w środy i w soboty pomiędzy 11 a 15. Możecie przyjść, zasięgnąć porady, możecie spotkać też Bartka, także zapraszamy bardzo serdecznie. Skorzystajcie z tej wiedzy, bo jak widać warto, żeby nie inwestować w produkty, które nie mają sensu, nie mają racji bytu w naszym klimacie, w naszej przestrzeni, a architekci z przyjemnością doradzą, jak to zrobić, żeby wszystko miało ręce i nogi, żebyście mogli cieszyć się tym swoim ogrodem o każdej porze roku. Dziękuję, Bartku, jeszcze raz i do zobaczenia wszystkim. Cześć!